Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z naszego upiornego parku. Nic tutaj nie robiłam, dlatego wrzucamy wsteczny całkowicie do początku, bo tam chyba damy radę tym zszywaczem naprawić ten pasek, nie? Zobaczymy zaraz, czy to da radę. Da radę. Ok, więc zabieramy pasek. A tu mogę z powrotem w ogóle ten akumulator. O! Jak fajnie. A coś tutaj to daje? Że ja z powrotem ten akumulator wrzuciłam? Chyba nie. No dobra, niech będzie tutaj. Niech nam w schowku nie zajmuje miejsca, nie? To było tu? Nie, nie, nie! Ojejku, gdzie ja poszłam? Ląd, pogrzebacz, okej. To idziemy tu. Tu i tu najpierw sobie pójdziemy na górę. Tu mamy zębatkę. Mamy zębatkę i mamy pasek. Dobrze. I wejdźmy sobie do środka. Clyde, wziąłem sole trzeźwiące z twojej apteczki, nie martw się, wziąłem tylko trochę i zamknąłem potem szafkę. Klucz jest w moim sejfie. Mam nadzieję, że pamiętasz kod. Jeśli nie, to kombinacja jest taka sama jak cena biletu na moje przedstawienie. Charmley. Aha. Ojej. 249, tak? To byłby ten kod. I jest kolejna część płyty. Fajnie. Tu już nic więcej nam nie będzie potrzebne. Tutaj potrzebujemy klucza. Dobrze, ale teraz sobie jeszcze przejdźmy tu i mamy pogrzebacz, prawda? Co to jest? Matryca. Do czego mi ta matryca? Dobra, nieważne, na razie. Pójdźmy sobie teraz tutaj. Wrzućmy sobie ten ląd. Ale nie mam zapałek, więc nie zapalę. Nie wiem, czemu były, a nagle zniknęły te zapałki. 2, 4, 9, tak? 2, 4 i 9. Tak. O, kolejna część płyty. Bardzo szybko te płyty udaje się znaleźć. Okej. Aha, dobra. To nie jest tutaj klucz, tylko tam. Dobrze. To sobie przejdźmy. To było tu, tak? Tak.
Przejdźmy sobie tutaj. Otwórzmy sobie apteczkę. Kolejna część płyty. No, w tym tempie to dosyć szybko chyba skończymy. I tylko sole trzeźwiące. No dobrze. Nie wiem jeszcze, po co mi te sole, ale wróćmy sobie do samochodu jeszcze raz. I przez... No tutaj coś będzie, ale to za chwilkę. Najpierw sobie przesłuchajmy tą kasetę, a dopiero później będziemy...
Greed.
Okej. Greed. W sejfie znalazłem kasetę. Kiedy jej odsłuchałem, głos powiedział greed. Co to oznacza? To znaczy chciwość. Coś jeszcze? Greed. To jest chyba hasło w tej bibliotece. Tak mi się wydaje. Okej. Tutaj chyba póki co nie mamy nic do zrobienia. Tutaj wiem, że się świeciło tu w tym stawiku, więc zbierzmy sobie to, co tutaj mamy do zebrania. Pozbierajmy sobie tu wszystko. Jeszcze jeden taki czerwony jakby. A to? Aha, jeszcze to. I ten taki czerwony titek. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. O! Mam dynamit. Fajnie. Idźmy tutaj. Aha, idziemy do tego pokoju. Idziemy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, nie? I tu będzie G, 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 żeby nie grid. Greed. I co my tu mamy? Część płyty. Ok, coś jeszcze? Mogę stąd wziąć? Zapalniczkę, dobrze. W takim razie, skoro mamy zapalniczkę i mamy dynamit, to od razu sobie... Aha, dobra. Zróbmy najpierw to. <laughs> Teleskop, choinka zapachowa, choinka zapachowa. Teleskop, latarenka, latarenka. Nie widzę cię, latarenko. Tu jesteś. No. Rumianek, trefl, skrzynka pocztowa. Skrzynka gdzieś mi się... Tu się. Trefl, gaśnica, wiertło ręczne i pompka, pompka, pompka. Tu jest pompka, paleta, suszarka, sznur. Sznur, suszarka, paleta. I mamy suszarkę. A tutaj sobie wysadźmy od razu drzwi dynamitem. Aha, jest mokry. A suszarką? I teraz mogę zapalniczką i bum. Huh.
No i kolejny kawałek płyty. Coś czuję, że dosyć szybko skończymy. Muszę znaleźć inny telewizor. Aha, czyli muszę znaleźć najpierw inny telewizor. Dobrze. Nie ma problemu. To teraz chodźmy sobie wysadzić w powietrze tutaj to. O, Loki. Aha, i mamy kolejny kawałek płyty. I mamy klucz. Dobrze. Tutaj coś się pozmieniało? Nie, tutaj nic nie mogę zrobić. Aha, to tylko... A ten... Tu muszę klamkę znaleźć. Dobrze. A co ja tym wysadziłam? Ja myślałam, że to coś wysadzi, a tutaj tylko klucz mi dał. No dobra, niech będzie. Okej, mamy klamkę, mamy bilet i mamy kolejny kawałek płyty. No coś czuję, że dosyć szybko nam to pójdzie. Bilet. Kojarzycie? Aha! U tej... Dobra, już wiem. Wiem, gdzie bilet będzie. Tam w tym... Zaraz tam pójdziemy. O! John, znalazłam cię. Nie chcę wychodzić. Ocucić. Sole trzeźwiące.
Who are you?
Kim jesteś?
Actually, that's not important.
To nie jest ważne.
Bloody doll has me wrapped around his little finger. All I want is to get out of here.
Okej. Mogę cię... Mogę cię. A tu cię mogę... Muszę klucz? Czy mogę śrubokrętem jakoś? Nie. Muszę klucz znaleźć, tak? Dobra. Rozejrzyjmy się tutaj. Tu jest jakaś szmatka. Tu pewnie będzie ta płyta, której jeszcze nie mam całej. Aha, to jest to samo. Aha, dobrze, dobrze. Tu śrubokręt. I tu sobie tą klamkę teraz... Okej, okej. O, jest kawałek płyty nawet. Mhm. Coś jeszcze tu? Okej. To chyba jest dziennik Louisa Gosch. Wspomina o portalu do innego świata. Zgodnie z rysunkiem muszę odtworzyć płytę, żeby go otworzyć. Czy chodzi o tę płytę, której kawałki są porozrzucane po parku? Pewnikiem tak. I tu jest, tutaj się ten portal otworzy, tak? Dobra. Nie chcę tego, chcę to. Bo mogę cię już tutaj uwolnić, John.
Thanks, my friend. I don't want to stay here any longer.
Dobrze.
You'd better get out of here, too.
Okej.
There's something evil going on in this park. I don't know for sure, but I believe it's connected to Louis Goss, the clown that died 2 years ago during a circus performance.
Okej. Goss. Louis Goss.
If I'm wrong, I don't want to know. I've had enough of this place. If you want to know the truth about this place, figure it out on your own. The only thing I can do to help is give you this videotape. The doll tried to destroy it. I don't know what's on it. Perhaps nothing of consequence. Good luck, my friend.
Aha, aleś mi pomógł, kolego. Ja cię uwolniłam, a ty mnie tutaj tak... A, idź. Dobra, poszukajmy. Maszyna do pisania, pasek, kula disco. Talerz, stołek, szczoteczka. Szczoteczka, słuchawki, akwarium. Tutaj telewizor dostaniemy. <laughs> Okej, akwarium. Jeszcze nuta, nuta. Dzbanek do kawy i pułapka na myszy. Dzbanek do kawy. O, to jest to? Naprawdę? I pułapka na myszy. Okej, mamy telewizor, ale tutaj jeszcze ten bilecik mamy, dobra. I tak się muszę cofnąć. Dobrze, tu będzie ten bilecik pewnikiem. I co teraz? I co teraz? A to jakbym wykorzystała? A nie mam gdzie tego wykorzystać teraz, nie? Okej. No to idziemy z tym telewizorem, nie? Zrobimy sobie ten telewizor teraz. On był tu, tu. Okej. Jejku, jak głośno. Aha. Tu ten mały spryciarz mi... Omg! Jak głośno ten telewizor w ogóle. Dlaczego Joker zamalował te symbole i kto je wyrył na drzwiach? Założę się, że w tym tkwi jakiś sekret. No, na pewno. Ale wszystkiego się dowiemy. Moździerz i tłuczek. Kij golfowy, kot, garnek, okulary. Kot, okulary, garnek, róg, rozpuszczalnik, kamerka. Klamerka. Klamerka, róg i rozpuszczalnik. Rozpuszczalnik i róg. Piłka, sztuczna przynęta, piła. Piła.
Nie widzę piłki. Piłka, piłka. A sztuczna przynęta tu jest i... A tu jest piłka. Dobrze. Okej, mam rozpuszczalnik, mam szmatkę. To chyba damy radę odkryć, co ten Loki tam... To było tu gdzieś, nie? Co ten Loki tam zamazywał? Uda się to odkryć teraz. Rozpuszczalnik, szmatka i jedziemy. Mhm. Fajnie. I tu będzie potrzebne pewnie to. Okej. Mam nadzieję, że te symbole pomogą mi rozwiązać tajemnicę. I tu jest tak, pentagram, serduszko, księżyc, tak, słońce i to jest chyba baran? Okej. Więc wróćmy sobie z powrotem do naszej czarodziejki, czy tam do tego koło fortuny, fortune teller. I to była tak, pentagram, serce, tu było słoneczko, nie, tu był księżyc, czy słońce? Księżyc. A, to mi się nie zamknęło, dobra, fajnie. Tu jest księżyc, tu jest słońce i tu jest to. I tu jest, aha, kawałek płyty. Ostatni kawałek płyty. Okej. Dobrze, no to chyba musimy teraz tylko puścić płytę, nie? Chyba musimy teraz puścić, to było tutaj, płytę. Cyk. A czemu nie? Najpierw to? Muszę zamontować? Aha. O, odzyskałam tą płytę z powrotem. Ej, spoko. Aha, dobra. No to przechodzimy przez portal. Gdzie ja jestem? Tu jest coś, muszę wyszorować, tu muszę podlać roślinę. Mhm. O, tym wyszorujemy zamek. Ale w sumie i tak nie mam klucza, nie? <laughs> A tu?
Okej. Okej. Tu chyba już nic nie zrobię. Chodźmy tu. Jejku, jak tu jest dziko. Rękawica kuchenna. A mam to czym wyjąć? Nie mam żadnego takiego... No to nie wyjmę chyba. Dobra, najpierw sobie zerknijmy tutaj. Pilnik, banjo, butelka. Jakie tu jest wszystko dziwne. Jakie to jest wszystko dziwne, serio. Pilnik, banjo, butelka. Ja nie wiem, czy ja tutaj cokolwiek znajdę. Jest banjo, okej. Butelka. Masakra. Kostka Rubika. Lotos. Pilnik. Ja nie widzę żadnego pilnika. Ale jakie to jest wielkie. Tu jest szczoteczka do zębów, nie? A tu jest zaraz ten... Podkowa też jest taka dzika. Tu jest pilnik. Szczoteczka. Ciężarek. Fajka, tamburyn. Aha, czyli to mogą być też normalnie rzeczy, które są małe, mogą być duże. I odwrotnie, tak? Hulajnoga, wiadro, kowadło. Kowadło. Wiadro i fajka. Fajka, tu jest fajka. No jaka ogromna. Okej, mam pilnik. A mogę to tak przy pilnikiem? Przy nie. To nie mam tego czym na razie. Okej, rozetnijmy sobie dywan. To się akurat dało zrobić, a tu jest co? Przeciąć kraty. No to pilnikiem. Nie wiem, co wzięłam. To jest gorące. Dobra, weźmy sobie... Nie tu. Szczypcami sobie weźmy, wyciągnijmy ten gwóźdź. Mamy rękawice, ok. I teraz mogę... Tak. Dobrze, no to sobie jeszcze raz przeszukajmy. Kier, torebka, podkowa. Podkowa. Torebka. <laughs> Dobra, skupmy się dalej. Klatka, buty. Buty zniszczone popiersie. Waza sombrero. Trąbka, trąbka, trąbka. Gdzieś widziałam trąbkę. Uciekła mi teraz.
Dobrze, no to może dalej. Bęben, różdżka, kłódka. Kłódkę też gdzieś widziałam. Różdżka jest tu, bęben jest tu. Kłódka, torebka, tak, i trąbka. Trąbka. A kłódka i torebka? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tu jest kłódka. No taka wielka i ja tego nie widzę. A tu będzie pewnie torebka. No, fajnie. No i dobrze, idźmy dalej. Panie. Tu sobie zaczarujmy. Mhm. I co teraz? Mogę to przeciąć? Nie. Mogę mu zarąbać? Nie. To co mogę mu zrobić? Mogę mu tak? Nie. <laughs> Nic nie mogę. Dobrze. Mam klucz jakiś. Tu nic nie mogę. A tu mogę pociągnąć? Co to jest? O, będę grała. Gramy na flecie. Spać. I teraz cię rozetnę, nie? Mhm. Dobra, mam jakiegoś coś. Tu sobie wrzućmy maskę i wróćmy sobie... Aha, tu będzie jeszcze kolejne znalezisko. Dobra, otwórzmy sobie to. Co tu jest? Kolejna maska i odważnik, tak? Ciężarek. Ciężarek będzie tu. Okej. Okej. No nic. Minęło już 20 minut, więc ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie za odcinek i widzimy się w kolejnym w tym dziwnym świecie w portalu. <laughs> Do zobaczenia. Cześć.